Uniki, upadki, niestandardowe podania tą piłką, niesamowita dynamika i mocne uderzenia. Rugby, albo jak kto woli, rugby na wózkach, to jedna z najbardziej widowiskowych, zespołowych dyscyplin paralimpijskich. Jej początki sięgają Kanady i lat 70., a jak wygląda dziś?
Jedź, jedź, jedź! Brawo! Press! Press! Gramy, gramy!
Dominik Wietrak, kiedyś zawodnik, dziś trener, prezes klubu, wiceprezes Związku Rugby, właśnie rugby czy rugby na wózkach?
Tak, dużo się już tego uzbierało przez te, można powiedzieć, prawie 19 lat mojej kariery rugbowej.
Rugbowej, czyli jednak rugby.
Rugbowej. Jednak rugby, dlatego że tak się chyba utarło. Nie wiem, czy to jest spolszczenie, czy jak, ale przynajmniej ja od zawsze pamiętam, że mówiliśmy rugby, mimo tego, że piszę, wymawia się gdzieś tam rugby, rugby, ale tym się chyba właśnie różnimy od tego bieganego tak zwanego rugby, że my mówimy rugby. Ale obie wersje są podobno przyjęte i prawidłowe.
To co w tym rugby jest takiego pięknego, że już 19 lat jesteście razem?
Czy w mojej ocenie jest to najbardziej chyba widowiskowa, najbardziej taka spektakularna, pełna emocji dyscyplina drużynowa sportu osób z niepełnosprawnościami. Myślę, że w gronie wielu dyscyplin na świecie właśnie jedna z najbardziej dynamicznych i najbardziej widowiskowych dla oka, dla kibica. Nie znam osoby, która by usiadła na wózek i powiedziała: nie, to nie dla mnie. Mi się to nie podoba. Nie znam. Po prostu jak ktoś już przyjdzie, usiądzie, to można powiedzieć, tylko się zakochuje w tym sporcie.
Mam nadzieję, że kobiet będzie więcej, bo to jest świetny sport i kobiety wymiatają, kobiety potrafią rozwalać na boisku przeciwników, przeciwniczki, tak więc zachęcam zdecydowanie.
Jesteś tego doskonałym przykładem. Ile się uczyłaś i co tobie zaczęło odpowiadać w tym sporcie, że zaczął być częścią twojego życia?
Tak naprawdę to w moim przypadku bardzo szybko się zadziało, bo ja tylko usiadłam na wózku rugbowym i wiedziałam, że już kocham ten sport. <laughs> Ja nie potrzebuję dużo więcej emocji. Ja po prostu już wiedziałam, że to jest dla mnie. Uczyłam się długo, ja tak naprawdę do tej pory się uczę, bo każdy mecz, każdy przeciwnik, każda sytuacja boiskowa czegoś uczy. I myślę, że nie ma ludzi, którzy się nie uczą na boisku, no bo to jest naturalne, że doświadczenie się zdobywa przez cały czas. Ale jak zaczynałam, to żeby w ogóle coś zacząć łapać, potrzebowałam z 3 miesiące na to, żeby już tak zrozumieć najprostsze zasady, bo jednak jak się wchodzi na boisko, to się tylko chce punkty zdobywać i uderzać przeciwników, a tak, żeby łączyć kropki w głowie, to tak z 3 miesiące.
Ta taktyka rzeczywiście jest taka trudna?
Taktyka może sama sobie nie jest trudna, ale zasady są dość skomplikowane. Pamiętam, że jedną z prostszych zasad 4 w strefie nie mogłam załapać przez 3 miesiące, więc <laughs> potrzebowałam dużo czasu. No bo jak była piłka, to było trzeba się na nią rzucać. Ale tak, no jeżeli ktoś ma taką smykałkę do sportów drużynowych i w ogóle lubi sporty drużynowe, no to na przykład w rugby na wózkach też jak najbardziej może się odnaleźć. No ja kocham akurat drużynowe sporty, indywidualnie trochę gorzej. Kiedyś trenowałam szermierkę na wózkach, no i no, nie był to sport drużynowy i tak ciężko mi było się odnaleźć w nim, a w rugby na wózkach oczywiście, że tak.
Rugby nie bez powodu jest nazywane najbardziej brutalną grą w parasporcie, ponieważ patrząc nawet na ich wózki, można się domyślić, że jest bardzo dużo zderzania i starają sobie się wyrwać tę piłkę, więc naszym zadaniem jest to, żeby gra przebiegała w duchu fair play. Jest strona ataku i strona obrony i między sobą walczą z piłką, żeby się przedostać na swoją stronę ataku i zdobyć punkt.
Gramy piłką do siatkówki na boisku od koszykówki, wymiary 15 na 28. Mamy kwarty 4 razy po 8 minut. Zawodnik po przejęciu piłki musi raz na 10 sekund skozłować piłkę, czyli stracić jakby z nią kontakt, bądź podać do swojego zawodnika, do swojej drużyny. Następnie mamy taką drugą zasadę, która też jest najczęściej pilnowana, najbardziej na nią zerkamy, to jest tak zwany visible counting, czyli liczenie 12 sekund na wyjazd z połowy, żeby gra była po prostu bardziej dynamiczna, a nie po przewadze 10 punktów, czy tam 5 nawet, zawodnicy by stali w strefie obrony, mają 12 sekund na wyjazd tej strefy obrony, żeby po prostu gra działa się dalej. W momencie, kiedy nie wyjadą, tracą tą piłkę. Z innych zasad mamy możliwość tylko 4 zawodników w strefie, tak? Mamy takie pole zwane strefą przed linią bramkową. Tam może stać trzech zawodników obrony, czwarty to jest już przewinienie, albo 10 sekund może tam stać zawodnik atakujący.
Czego nie można robić?
Przede wszystkim nie wolno stawiać przeciwnika w niekorzyści, wykorzystując do tego swoje ręce. Czyli nie można złapać za wózek, tudzież za zawodnika, bo wtedy jest właśnie nielegalne użycie rąk. To jest w sumie taki faul, na który najbardziej zwracamy uwagę.
Jak wygląda sytuacja z klasyfikacją sportową? Wy dostajecie punktację i musicie sprawdzać, czy to się odbywa poza sędziami?
Mamy zawodników, klasyfikatorów i sędziów, tak? Jest oddzielna komórka klasyfikatorów, są to osoby z wykształceniem medycznym zazwyczaj. My tylko mamy jako sędziowie pilnować tego przepisu, że na boisku może znajdować się maksymalnie 4 zawodników z maksymalną ilością 8 punktów. No chyba że jest kobieta w drużynie, to wtedy ta ilość punktów wzrasta o 0,5 za każdą kobietę na boisku.
Mocno bliżej!
Jak się gra z kobietami w drużynie?
Tak samo jak z mężczyznami.
Nie ma żadnych różnic, jakby nawet w kontekście, nie wiem, pozycji na boisku, roli, jaką odgrywa.
Znaczy, rola do odegrania jest bardziej uwarunkowana poziomem sprawności fizycznej i wózkiem, na którym gra zawodnik, czyli albo jest to wózek defensywny, albo ofensywny. Natomiast nie ma tutaj zróżnicowania na zasadzie, że mężczyźni bronią, kobiety atakują albo odwrotnie.
Twój jest Witek, zawsze. Masz go trzymać od razu po punkcie, nawet jeśli ty jesteś na długiej, zdobywasz punkt, od razu w ciemno do Witka i dyszel w dyszel, on nie może jeździć. Bez rąk, bez rąk, bez rąk! Brawo!
Ile teraz jest drużyn w Polsce i w których miastach można uprawiać ten sport?
Obecnie mamy dwie ligi i organizujemy już nawet międzynarodowe Mistrzostwa Polski. W tej chwili w pierwszej lidze gra 8 zespołów, w drugiej lidze grają 4 zespoły, czyli można powiedzieć w tej dyscyplinie paralimpijskiej, tym odmianie rugby 4, mamy 12 zespołów z 10 klubów w Polsce, dlatego że niektóre kluby wystawiają po dwie drużyny. Mają tylu zawodników, na chociażby my czy drużyna ze Śląska, aktualny mistrz Polski. I mamy jeszcze dyscyplinę pozaparalimpijską, taką odmianę, która jest dla promocji, dla rozwoju. W Londynie po paralimpiadzie bardzo dużo ludzi spoza dopuszczonych do rugby paralimpijskiego chciało to uprawiać i wymyślili taką dyscyplinę WR5, gdzie grają tak zwane piątki po pięciu na boisku, ale wtedy już jest dopuszczony każdy zawodnik z jakąkolwiek niepełnosprawnością Poza niepełnosprawnością intelektualną. A do paralimpijskiego rugby są dopuszczeni osoby tylko i wyłącznie z dysfunkcją minimum trzech kończyn, muszą przejść specjalną klasyfikację.
No i właśnie o tę klasyfikację muszę dopytać, bo pewnie budzi sporo emocji. Ona nie jest prosta, jest kilkuetapowa i na czym polega?
Są specjalne panele, są specjalnie szkoleni klasyfikatorzy, którzy na zawodach oceniają zawodnika. Najpierw przechodzi właśnie tą klasyfikację medyczną, ma sprawdzane mięśnie, siły, ruchomość i tak dalej. To jest wszystko badane w takim specjalnym pokoju przez panel minimum trzyosobowy. Jak ten panel oceni wstępnie, to potem jest badanie takie sprawnościowe. Zawodnik siada na wózek, zaczyna jeździć, zaczyna łapać piłkę, rzucać i wtedy klasyfikatorzy sprawdzają, jak on panuje nad tą piłką, czy ma chwyt, czy ma dobry rzut. No i dostaje wstępną klasyfikację od pół do 3,5 punkta, gdzie pół punkta to są ci zawodnicy najniżej punktowani, ci, których poziom niepełnosprawności jest, można powiedzieć, taki jakby najwyższy i dla których głównie zrobiono tą dyscyplinę w 1977 roku w Kanadzie. Natomiast ci 3,5 punktowi najwyżej punktowani to już są takie konie, takie harpagany, naprawdę atleci, którzy grają na bardzo wysokim, bardzo szybkim poziomie, mają dobry rzut, dobry chwyt, bardzo szybko jeżdżą na wózkach i na nich się ta głównie gra opiera.
Czy ty się czasami obawiasz tych zderzeń?
Ja mam taki jeden problem, bo ja miałem nogę złamaną i mam ją skręconą na płytkę i jak mam tak nogę tutaj schowaną i dostanę mocnego strzała w przód, to po prostu mocno boli, więc unikam takich mocnych zderzeń czołowych.
To dlaczego ty w ogóle wybrałeś ten sport?
Wiesz co, to chyba ten sport mnie wybrał bardziej niż ja ten sport. To nie było tak, że jakoś świadomie szukałem, robiłem sobie tabelkę w Excelu, ten sport może daje mi to, tamten daje mi to. Najwięcej w nim mogę osiągnąć jako zawodnik, tak? No bo pływanie mi nie podeszło, a w koszykówce no to mogę być przyzwoitym ligowym dżemikiem, jak to mówią, ale gdzieś tam świata nie podbiję.
To wygląda gorzej niż <laughs> jest w rzeczywistości, bo osobiście nie znam przypadku, żeby ktoś się, może jakiś jeden przez 20 lat, żeby ktoś się połamał na wózku, kiedy upada czy się zderza z inną osobą. Oczywiście są czasami potłuczone palce, poobcierane, pokrwawione, poobcierane plecy od oparcia, bo to wszystko jest ferwor walki, na to się nie zwraca uwagi.
Większość z nas jest po jakichś urazach, wypadkach, także my tego zdrowia już trochę straciliśmy i nie ma już takiej większej obawy. A dwa, że wbrew pozorom ten sport nie jest jakiś bardzo kontuzjogenny, tutaj nie ma dużo urazów, jakieś przeciążeniowe sprawy, czasami jakieś tam palce wybite, no to się zdarza w każdym sporcie, natomiast on wygląda groźniej niż jest faktycznie.
Jesteś w rękawicach. Powiedz, po co one są?
Dzięki tym rękawicom nie zdzieramy skóry z rąk, bo inaczej przy mocniejszym napędzaniu się, przy hamowaniu mielibyśmy po prostu otwarte rany na rękach.
Plastotaśma też się przydaje.
Tak, ona powoduje, że rękawice nie zsuwają nam się z dłoni.
Do tego jeszcze klej. Macie jeszcze jakieś potrzebne sprzęty?
Różnie. Generalnie większość z nas ogranicza się do rękawic, jakichś gum na rękawice, kleju. Natomiast część zawodników potrzebuje jeszcze takiego ballholdera, który umożliwia im trzymanie piłki na kolanach.
Te wózki to droga sprawa.
Bardzo.
Ten twój był dostosowany po jakim czasie? Ile ty potrzebowałeś doświadczenia, żeby wiedzieć, czego potrzebujesz, jeśli chodzi o wózek?
To znaczy, jeśli chodzi o ten wózek, to dostałem go z Polskiego Związku Rugby na wózkach jako kadrowicz. Dziękuję bardzo. Natomiast zazwyczaj jest takie, że kiedy zawodnik trafia do rugby, dostaje jakiś wózek używany, tak żeby się oswoić, zobaczyć właśnie czego potrzebuje, co innego by zmienił w tym wózku. Potem staramy się jakoś znaleźć albo wózek dopasowany do zawodnika, albo zawodnik próbuje pozyskać jakieś środki, żeby taki wózek kupiony, robiony na miarę już sobie sprawić.
Wartość takiego jednego wózka?
No, różne są ceny, bo to w zależności, czy to będzie nasz wózek krajowy, nie wiem, nasz kosztuje jakieś pewnie 20 tysięcy, a dobry wózek ze Stanów czy tam z Australii 40 tysięcy, może 45.
Ale to zawodnik musi ponieść te koszty?
Znam takich, którzy potrafią ponieść te koszty i ponoszą, i kupują sobie sami. Ale częściej to jest tak, że staramy się w jakiś tam stopniu, oczywiście nie takie drogie wózki, ale sami sobie kupywać. No i trzeba o nie dbać, spawać je często, bo to są jednak, mimo że są obudowane, wzmacniane, to często pękają.
Czyli generalnie każdy zawodnik musi być trochę mechanikiem.
Trochę tak, no chociaż sam sobie tego nie pospawa. No, wystarczy, że zauważy, że jest pęknięty, to dla mnie przynajmniej to już jest dużo, jak mi powie, a nie, że ja się zobaczę na meczu, że mu kółko odpadło.
Jak to wygląda? Jak wygląda taki trening naszych zawodników na wózkach? Czy on się bardzo różni od tego, jak trenują zawodnicy, którzy biegają?
Mimo że jest to parasport, to tak naprawdę na treningu kształtujemy wszystkie te same zdolności motoryczne, które kształtują sportowcy, czyli szybkość, siłę, wytrzymałość, ponieważ wszystkie te cechy są potrzebne do rywalizacji sportowej. Na boisku nie wystarczy być silnym, trzeba być szybkim, trzeba być zwinnym, trzeba być zwrotnym i to wszystko się przydaje, więc trening musi być zróżnicowany i przede wszystkim intensywny, tak, bo musimy pracować mocno po to, żeby przesuwać bariery i stawać się coraz lepszymi zawodnikami.
To jest 4 razy 8 minut się wydaje, ale to jest gra przerywana, że ten mecz trwa półtorej godziny, czasami dłużej i trzeba sprostać wysiłkowi. Tak samo grać w pierwszej kwarcie, jak i w czwartej, bo często się zdarza, że można wygrywać w pierwszej i w drugiej kwarcie, ale drużyna, która jest lepiej przygotowana fizycznie, potem odrabia to i w trzeciej, i w czwartej kwarcie wygrywa mecz.
Można powiedzieć takie 2-3 treningi w tygodniu, treningi około 3 godzinne, 2,5-3 godziny taki trening trwa, gdzie w zależności od klubu, w zależności od czasu, w którym jesteśmy w sezonie, czy to jest przed sezonem, czy to jest w trakcie sezonu, no to mamy tych ćwiczeń kondycyjnych więcej, mniej, ale czasami się zdarza tak, że przez godzinę po prostu nic nie robimy, tylko jeździmy na sali. Non-stop jeździmy kółka, sprinty, interwały i tego typu, po to właśnie, żeby wyrobić tą kondycję, żeby później na boisko wejść i jeździć i nie zastanawiać się, czy mi zbraknie sił, czy oddechu. Nasza piłka i spokojnie, ostatnia kwarta. Raz, dwa, trzy! Forki! Ognia. Wjeżdżaj. Nie daj podać!
Kamil, masz dwa medale paralimpijskie w pływaniu, ale twoje serce mocno bije także dla rugby.
Tak.
Dlaczego?
Nie wiem, mam takie po prostu, to jest moje zamiłowanie, to jest moja pasja i moim marzeniem jest po prostu ten złoty, złoty krążek, jeden, jedyny, który można podzielić razem z całą drużyną. No i ja do tego dążę. No każdy mecz mam nadzieję, że mnie do tego przybliża i całą ekipę, nawet poszczególne osoby z teamu mam nadzieję, że też po prostu będą coraz bardziej się rozwijać, żeby trafić do kadry i żebyśmy razem się pieli po tych wszystkich szczeblach i spotkali się jak nie w Los Angeles, to w Brisbane.
Dlaczego warto spróbować rugby na wózkach?
Wystarczy raz usiąść na tym wózku, raz się z kimś zderzyć, poczuć piłkę i myślę, że po prostu to jest prosty sposób do tego, żeby się zakochać w tym sporcie. Po prostu spróbować i myślę, że jak się spróbuje rugby, to po prostu z tego rugby się nie wychodzi tak łatwo.
Kamil, Kamil! Tomek Witka! Tomek Witka od podania!
A co kochasz właśnie w tej rywalizacji zespołowej najbardziej?
Na pewno to, że po prostu mamy określone taktyki, każdy ma swoją rolę na boisku. Jeżeli te wszystkie role na boisku się zgrywają, no to tworzymy wtedy całość, jedność, gramy do jednej bramki. To jest coś po prostu ponad to, co do tej pory doświadczyłem w każdym innym sporcie. Po prostu sport drużynowy to jest zupełnie inna bajka od sportu indywidualnego, a ja jaram się każdym momentem, kiedy mogę być na parkiecie.
Zapraszamy wszystkich chętnych do trenowania rugby na wózkach. Droga do kadry może być naprawdę krótka, jeżeli będzie jakiś sprawny zawodnik, który dobrze odnajduje się na boisku. Też dzięki pomocy związku na pewno dostanie jakiś wózek, będzie mógł się odnaleźć i wzmocnić tym samym reprezentację. Zawsze potrzebujemy świeżej krwi i coraz lepszych zawodników.
Patryk, złap Tomka!
Myślę, że najważniejsze jest to, że można się wyżyć, można przywalić w przeciwników i przeciwniczki, można pościgać się i jeżeli ktoś lubi rywalizację, lubi sportowe emocje, to naprawdę to jest sport, który trzeba po prostu spróbować. No i przede wszystkim właśnie to wyżycie się, wydaje mi się takie bardzo pozytywne i takie dające dużo fajnych emocji, więc polecam po prostu. <laughs>
Kamil, nie daj mu wrócić! Graj, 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 graj!